Witam wszystkich. Zastanawiałem się, jak uczcić przekroczenie liczby stu subskrybentów. No i doszedłem do wniosku, że może dobrym pomysłem będzie jakiś film techniczny, ale z elementami historii. Także w tym filmie będzie i gadane, i postaram się dokonać diagnozy. Te dwa zegarki nie działają w pełni. Porsche chronograf działa tylko częściowo, nie działa koło minutowe i zegarek nie wskazuje czasu. Odwrotna sytuacja w I W C. Tutaj działa tylko wskazanie czasu, chronograf nie działa. Są to zegarki z mechanicznym modułem chronografu, ale zasilane są przez silniczki krokowe. Ten rodzaj mechanizmu zaprojektowała firma Jaeger-LeCoultre. Koronka jest wciśnięta, ale zegarek nie uruchamia się, sekundnik nie rusza się. W ogłoszeniu sprzedający zamieścił informację, że nadaje się na części. Jako że dla tego mechanizmu występuje całkowity brak części gdziekolwiek dostępnych, Porsche kupiłem po to, żeby dopracować I W C, które przestało działać. Ta historia zaczęła się od zegarka I W C. W związku z absolutnym brakiem części, a w tym zegarku mniej więcej rok temu wymieniłem cewkę, przewinąłem tą cewkę i zainstalowałem swoją. Niestety nie miałem też odpowiedniego złącza, bo brakowało go w tym zegarku. W związku z tym musiałem wykonać połączenie przewodów samodzielnie za pomocą płynnego srebra. Nie do końca to dobrze działa w tym przypadku. Także zegarek Porsche miał stanowić po prostu bazę części, żeby zrobić to na częściach oryginalnych, a nie na samoróbce, która po roku odmówiła współpracy. Jakiś czas temu stwierdziłem, że może warto jednak dokonać diagnozy, co jest nie tak z Porsche. Ale zanim przejdziemy do diagnozy, naprawy, to jeszcze kilka słów o tym mechanizmie. W centrum znajduje się koło sekundowe chronografu. Chronograf jest zasilany przez jedną cewkę, druga cewka zasila wskazania czasu. Koło minutowe chronografu mamy po lewej stronie, koło godzinowe po prawej stronie, a na górze te trzy strzałki wskazują dźwignię i młoteczki chronografu. A więc jest to chronograf mechaniczny i wszystko, co powiedziałem w filmie, który niedawno nagrałem, czyli krótka historia chronografu, tutaj możemy przenieść na ten mechanizm. Gdy nacisnę przycisk reset, młotki jednocześnie uderzą w kształtki o sercowatym wyglądzie w koło sekundowe, minutowe i godzinne. Taki sam mechanizm mamy w drugim zegarku, czyli w I W C. Jest to mechanizm brandowany, czyli nie jest to mechanizm in-house, jest to mechanizm Jaeger-LeCoultre, który wykorzystuje firma I W C w swoich modelach chronografów. Te małe przewody widoczne tutaj to jest połączenie, które wykonałem pomiędzy moją cewką a płytą główną mechanizmu. Zaczynamy od diagnozy pierwszego zegarka.
Tak wygląda koronka. Za chwilę wyjdę, wyjmę mechanizm z obudowy. Ten mechanizm ma pewne szczególne właściwości. Przede wszystkim jest bardzo niski i ma małą wielkość, w związku z tym można go zastosować w mniejszych zegarkach, czyli takich, które były popularne w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Obecnie I W C i Jaeger-LeCoultre nie korzysta już z tego mechanizmu. Wałek z koronką swobodnie wychodzi z mechanizmu. Ja się obawiałem, że przyczyną jest to, że dźwignia, która dociska wałek, jest na przykład pęknięta, ale widać, że po prostu ona jest odkręcona. Dopiero gdy ściągnę tarcze i wskazówki, będę mógł sprawdzić układ nastawczy i wtedy, mam nadzieję, dowiemy się, czy odkręcona śrubka to był jedyny problem z tym mechanizmem. Małe wskazówki, na przykład wskazówki chronografu, potrafią być bardzo delikatne, w związku z tym używam W D czterdzieści, żeby zmniejszyć ryzyko, że podczas zdejmowania uszkodzę te wskazówki. Opór nie jest zbyt duży, także myślę, że tutaj wszystko będzie ok z tymi wskazówkami po zdjęciu. Mechanizm Jaeger-LeCoultre sześćset trzydzieści ma dwie małe tarcze chronografu. Jedna, ta po lewej stronie, wskazuje minuty, a ta po prawej godziny. I mamy tutaj tarczę dwunastogodzinną. Po zdjęciu ostatniej małej wskazówki, wskazówki sekundnika, mogę zdjąć tarczę. W tym momencie ja jeszcze nie wiem, czy wszystkie elementy są całe. Być może oprócz odkręconej śrubki coś jest nie tak, dlatego muszę zdjąć tarczę datownika i wtedy dopiero zobaczymy mechanizm nastawczy. Ja podczas tego materiału nie będę wykonywał pełnego czyszczenia. Chcę tylko sprawdzić, czy warto zainwestować czas w naprawę tego mechanizmu, zdiagnozować, co jest nie tak. Po zdjęciu tarczy datownika możemy oglądnąć już mechanizm nastawczy. Elementy tego mechanizmu nie są uszkodzone, ale są źle spozycjonowane, także zwykłe dokręcenie śrubki nie pomogłoby tutaj w tym przypadku. Ja mam oczywiście nadzieję, że w momencie, jak ponownie prawidłowo złożę mechanizm nastawczy, to w momencie, kiedy koronka będzie wciśnięta, mechanizm ruszy. Ale oczywiście problem z układem nastawczym może tylko maskować inne problemy, które tutaj mogą wystąpić. Problem z cewką, z modułem elektronicznym albo jeszcze jakiś inny. Zaczynam od dokręcenia dźwigni przytrzymującej wałek i koronkę. Nie jest to prawilne czyszczenie, ale pomimo to używam trochę smaru. Teraz instaluję chybotkę, która w momencie, gdy wyciąga się koronkę, zazębia się z przekładnią wskazań, umożliwiając w ten sposób regulację godziny. Na tej chybotce zamontowane są takie naprawdę bardzo małe koła zębate. Ja je wcześniej oglądałem pod lupą, czy na pewno dobrze pracują.
Ten element posiada wcięcie, w które powinien wejść bolec dźwigni, która współpracuje z wałkiem i koronką. Przetestuję teraz, czy chybotka prawidłowo działa. Po teście mogę stwierdzić, że chybotka zazębia się z przekładnią wskazań. Wcięcie dźwigni, która zatrzymuje mechanizm, jest prawidłowo połączone z dźwignią, która współpracuje z wałkiem. Przystępuję do montażu tarczy datownika. Powinien on skoczyć bez oporu. Właśnie tak jak teraz. I jeszcze tylko jedna śrubka i montaż mechanizmu będzie praktycznie zakończony. Pozostaje jeszcze sprawdzić, czy mechanizm ustawienia daty pracuje prawidłowo. I ta praca wygląda ok, w związku z tym mogę przystąpić do montażu wskazówek. Zaczynam od małych wskazówek, od wskazówki sekundnika i dwóch wskazówek wskazań chronografu. No i mamy sukces, sekundnik pracuje. To znaczy, że problem tkwił w nieprawidłowo pracującym mechanizmie nastawczym. Jest to oczywiście sukces, no bo przecież ten mechanizm chciałem przeznaczyć na części jako dawcę, natomiast może się okazać, że będzie lepszy mechanizmu planowanego biorcy, czyli I W C. Te wskazówki są naprawdę bardzo małe, także korzystając z narzędzi do montażu wskazówek oraz lupy, wielokrotnie będę sprawdzał, czy te wskazówki nie obcierają o tarczę, są prawidłowo zamontowane. Teraz montuję wskazówkę minutową chronografu i godzinową. Składam zegarek, gdyż chcę przetestować, czy wszystkie funkcje tego zegarka wróciły do życia, czyli czy na pewno prawidłowo działa czas, nie tylko sekundnik, oraz czy wszystkie wskazówki chronografu pracują prawidłowo. Teraz po prostu uruchamiam stoper. No i w ten sposób rozpocznie się test. No niestety chronograf nie działa prawidłowo. Minęła godzina, wskazówka godzinowa przesunęła się, natomiast minutowa wskazówka praktycznie nie rusza się. Ja widziałem ten problem wcześniej, natomiast miałem nadzieję, że jest to związane z tym podstawowym problemem, czyli z tym, że nie działał także sekundnik. Czyli jest lepiej, bo mamy wskazania czasu i częściowo wskazania chronografu, ale nie mamy jeszcze pełnej funkcjonalności. Żeby sprawdzić, dlaczego jest taka sytuacja, no to przyjrzę się temu kołu. Jest to koło minutowe chronografu i jak widzicie, to koło porusza się. To znaczy, że napęd jest przekazywany na wszystkie tarcze chronografu. Wskazówka minutowa znajduje się dokładnie na osi tego koła, które porusza się. W związku z tym, co mogło pójść nie tak tutaj, że jednak ta wskazówka się nie rusza. No w tym celu muszę zdjąć to koło chronografu. W tym celu rozkręciłem płytkę mechanizmu chronografu i Ten element, który tutaj widzimy, to jest właśnie sercowata kształtka, która odpowiada za powrót do pozycji zero i ona nie jest na stałe połączona z kołem. To znaczy jest potrzebny niewielki opór po to, żeby jednocześnie można było zresetować tą wskazówkę, czyli przesunąć względem koła, jak i żeby to koło poruszało wskazówkę. Czyszczę koło z oliwy oraz brudu, wyczyszczę także łożyska kół chronografu. Mam nadzieję, że te operacje zmniejszą tarcie pomiędzy łożyskiem a kołami chronografu, ale z drugiej strony zwiększą to tarcie w ramach konkretnych kół chronografu, czyli pomiędzy osią chronografu, sercowatą kształtką a samym kołem. Teraz skręcam mechanizm chronografu. Wcześniej sprawdziłem, czy wszystkie ośki znalazły się w łożyskach. No jest to bardzo kluczowe, gdyż no, bardzo łatwo te osie uszkodzić. Wyczyściłem łożyska i stosuję też trochę oliwy zegarmistrzowskiej. Jeszcze ostatnie sprawdzenie, czy mechanizm chronografu swobodnie pracuje. W momencie, kiedy dotknę któregoś z kół, montując układ elektroniczny, trzeba zwrócić szczególną uwagę na taką małą dźwignię. Ta dźwignia, jeżeli będzie w nieprawidłowej pozycji podczas montażu, możemy ją uszkodzić. Ona służy do włączenia i wyłączenia chronografu. Czyli to jest taki włącznik, który uruchamia silnik krokowy chronografu albo go wyłącza. Ja używam podczas wkręcania śrubek takiego patyczka po to, żeby uniknąć ryzyka, że w momencie, gdyby ześlizgnął się śrubokręt, to uszkodziłbym cewkę. I w tym momencie włączam chronograf i mamy tutaj przyspieszony ekran. Proszę zobaczyć, tarcza minutowa chronografu pracuje. Za chwilę też będzie widać, że tarcza godzinowa pracuje, ale ona wcześniej już działała, czyli bez żadnych części udało się przywrócić w pełni funkcjonalność tego mechanizmu. Mogę przystąpić do montażu dekla. Czyli tutaj mieliśmy dwa powody, dlaczego ten zegarek nie działał. Nie wskazywał czasu, dlatego że był problem z mechanizmem nastawczym, który także włącza i wyłącza wskazania zegara w zależności od jego pozycji, oraz był problem z pracą osi minutowej chronografu. Obawiałem się, że koło minutowe nie działa, dlatego że po prostu no, jest zużyte, uszkodzone. W związku z brakiem zupełnie części, no tutaj już za dużo nie dałoby się pewnie mm, zrobić. Natomiast problem był ze zbyt ciasno pracującym kołem minutowym chronografu. Oczywiście jestem zadowolony, że udało się ten zegarek naprawić, no ale on miał być dawcą, a w tej chwili już tym dawcą nie będzie. W związku z tym muszę Wymyślić, co zrobić z I W C. Czy poświęcać godziny na poszukiwania odpowiedniej cewki, czy jeszcze raz dać jej szansę i naprawić tą moją. Oczywiście tutaj przydałoby się jeszcze pełne czyszczenie tego mechanizmu, ale no, na razie sobie to powiedzmy odpuszczę. Dzięki wszystkim za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć. Oczywiście zachęcam do subskrypcji.